Tak to wygląda. Staszek, namierzyłeś już kilowaty jego?
Skręcasz to. Nie. Drugą mańkę. Drugą mańkę.
25.
Dokręcasz.
25 kilowat. No i dobra.
Ty tą rurkę to odłóż.
Tak to wygląda. Za chwilę będzie to wyglądało inaczej. Ale fajna jest rzecz tutaj za ścianą. Zobaczcie. Wungiel leży. Drewno pełno. I już nie będzie trzeba latać do kotła. Przynajmniej tak często jak się latało. O, termojety nawet są. Ha, ukryte. Fajnie. Bufory stoją, kocioł jest, więc za chwilę zaczniemy instalację. Tak daleko na północnym wschodzie jeszcze nie byliśmy. Znajdujemy się w miejscowości Dubeniki, a budynek ma około 160 metrów powierzchni grzewczej. Zainstalujemy dwa bufory firmy SAS. Jeżeli mnie pamięć nie myli, każdy po 500 litrów. Staszek czy pan Stanisław zaczyna przygotowywać kociołek. 12-kilowatowy Biocompact Plus. Musimy to wszystko przetransportować tam. Staszek, jaka jest koncepcja na tą kotłownię?
Tak jak widać.
Czyli?
Zrobić i spierdalać.
<laughs> Prosiłem, <laughs> prosiłem.
O Jezu, no nie ma innego słowa, no.
Tak. W kotłowni jesteś.
W kotłowni jestem. No ja tak, ale widzowie są...
A.
Hamuj się.
Ale hamuj się, ale widzowie są u siebie w domu. Rozumiesz? Siedzą w tej chwili na kanapie i oglądają pana Stanisława.
To nie do kotłowni idą.
<laughs> Koncepcja jest taka.
Do klimatu.
Kocioł wyląduje tu.
Wulgarny jest bardzo.
Bardzo, nie?
Bardzo.
Kocioł wyląduje tu.
Taka kultura.
Ochrona powrotu wyląduje tu.
Kultura taka.
Pan Artur zaczyna przygotowywać rury. Czyli mocowania są poinstalowane, wyjeżdżamy rurami. I teraz tak, dwie rury. Ciepła, zimna woda do bojlera. Bojler wykorzystany ma być ten inwestora, który tutaj jest i my się jego nie czepiamy. Czyli ciepła, zimna woda. Z tej strony od kotła musimy dolecieć zasilaniem na bufory, powrót z buforów, tak? W tamtej części już panowie powiesili rozdzielacz na dwie grupy pompowe. Jedna grupa pompowa do ładowania zbiornika na wodę i jedna grupa pompowa do ładowania grzejników w tym budynku.
I w tym odcinku zobaczycie coś, czego jeszcze nie było. Czy się nam uda? Nie wiem. Natomiast pokażę wam, jak mocno potrafimy również robić zadymę.
Bo my nie nagrywamy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
O, tutaj.
O, ależ to będzie wyglądało.
Próbuj tam założyć ten.
Jeszcze zaraz się pojawi jeden majster od malowania powierzchni płaskich, powie, jakby to było pomalowane, to by było pięknie. To jest kotłownia, wiele lat użytkowana węglem i drewnem, więc jest jak jest. My nigdy ścian sufitów nie oceniamy, mamy to głęboko w nosie.
Dwa.
O, pięknie to będzie wyglądało. Wszystko zaizolowane, pod laser śmignięte. Będzie ekstra.
Masz dwie?
Jest.
No, gdzie masz drugą?
Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, więc postaram się to szybko zrobić. Tak jak wam powiedziałem jakiś czas temu, że pokażemy coś, czego jeszcze nie pokazywaliśmy. A mianowicie Staszek, Artur wraz ze swoim nowym pomocnikiem pracują. W środku w budynku składają kotłownię, a ja postanowiłem w dniu dzisiejszym zrobić im małą niespodziankę. Kupiłem paszoki, ja je nazywam paszokami, bo jestem wędkarzem z zamiłowania, a pstrąg tęczowy żyje na farmie, której ktoś mu paszę rzuca, żeby żył i jadł i rósł. Więc w dniu dzisiejszym wykorzystuję dobroć naszych inwestorów, którzy mają taką piękną wiatę z taką niedużą wędzarnią. Jak podpisywałem tu umowę, to już wiedziałem, że dzik na mnie patrzy. A jak podpisywałem umowę, to widziałem tą wędzarnię, zapytałem, czy działa, czy funkcjonuje. Przed przyjazdem tutaj dostałem pozwolenie od inwestora na to, żeby móc sobie skorzystać. Zimno, wiatr wieje, wędzenie będzie trwało trochę, ale będzie trwało. Teraz tak, Olcha nam tam wskoczyła do środeczka. O, jak widać leci, powolutku się pali. Drzwiczki otwarte. Te osoby, które wędzą rybę, wiedzą, że najpierw ją trzeba podsuszyć, później dopiero dostanie ona większej ilości dymu. Mi w tej chwili kompletnie nie zależy na temperaturze, po prostu rybkę trzeba z zewnątrz przymknąć, tak aby jej nie wysuszyć, tak aby pory się tej rybki troszeczkę przymknęły. Tak mnie kiedyś ktoś nauczył, ja to w ten sposób robię, aby ona była soczysta i wilgotna w środku, a jednak uwędzona. Są techniki wędzenia takie, gdzie ta ryba jest Sucha wewnątrz. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby ona była fajna, miękka i przyjemna. <laughs> I mam nadzieję, że taką nam się uda dzisiaj zrobić. Nie nam, tylko mi, bo ja w tej chwili poświęcę trochę czasu na wędzenie. No pięknie się tu dymi wszystko, no jest po prostu cudownie. Moje marzenie mieć swoją wędzarkę. Ja to zawsze mówię, marzenia są po to, aby je spełniać. Więc idę w tej chwili do chłopaków zobaczyć, jak wyglądają prace, czy są postępy. Mamy już godzinę pierwszą, nie, 12:30, wypadałoby, żeby tam coś drgnęło. Bo nie samym wędzeniem firma Karluk-Hydro żyje. Jak powiedziałem, nie samym wędzeniem człowiek żyje, a tu się nic nie zmienia, nie? Prace jakoś... O Jezus, te prace jakoś tak powoli dzisiaj, nie? Stanisław.
Ty nie stresuj nas lepiej, bo się zwolnimy.
Mnie?
Nie, pracę.
Nie, nie ma zwalniania. Trzeba przyspieszyć. Bo wy jutro pojedziecie, a tu będę siedział, a ja nie mam czasu.
Mi też.
<laughs>
<laughs> Stronę równo.
Ale ja mam trzy nóżki.
No.
No. No czekaj, bo skręciłem. Dobra, proszę.
Nie. A ty nie patrz.
O, popatrz. Nic mi nie mów.
Nie no. Teraz. Aha. Czekaj.
Tak.
Kuro, my klasami go przesuniemy trochę, bo tu kurwa nikt nie wejdzie.
A po co?
No to ja muszę zawory tu mieć. Do zaworów.
No to z tej strony do zaworów się dostaniesz.
Tam przejdziesz.
O, bo te bufory mają być odstawione, Stachu, od ściany, nie?
Jeden. Dobra. Dobra. Dobra.
Więc jak będą odstawione od ściany, to się za buforami normalnie dostaniesz. No, płaskowniki pod spód i już.
On miał przygotowane, nie?
No, ale takie grube bardzo mocno.
Coś tu miałem.
Bednarkę zaraz przyniesie inwestor, a jak nie, to rurę zaklepać już.
Centymetr rozwalony. Zawór, nie zawór. Kierunki.
Tak to wymyśliliśmy, tak to będzie.
Gdzie jest mój przyszlaczek?
Drugi będzie stał tu koło niego, tak żeby można było okno otwierać i za buforami, żeby można było się poruszać.
Ty włącz.
Czemu? Bo takie jest nasze życzenie.
Wody nie.
No dobra.
Dlatego widać, że mur tam gdzieś tak jakby trochę wilgotniał, więc nie chcemy mu tam powietrza zasłaniać.
Zepnij wężownicę tego, tak?
I tyle. Ta część już jest spięta.
Zasobnika.
Dobra.
Tutaj jest praktycznie gotowe. Jest okej.
Aha, dobra, niech.
Kiedyś spod Bydgoszczy pokazałem wam Super 60. Tutaj dzisiaj mamy do czynienia z podobnym ciągniczkiem.
Ja zawsze mówię, chciałbym odkupić. No niestety, dostałem po uszach, mam spadać. <laughs> Fajny sprzęt. W moim odczuciu jest trochę krótkie palenisko. Nie, nie marudzę. Natomiast zaczynam proces dymienia. Zwróćcie uwagę, jak to ładnie się dymi. Ktoś powie, zamknij drzwiczki. No zamknąłbym, ale z temperaturą sobie nie mogę poradzić. A skoro nie mogę sobie poradzić z temperaturą, bo i przy otwartych, kurde, czasem mi tu się 70 stopni robi. Zwróćcie uwagę, teraz jest jakieś tam o tako. No i dobrze. A skoro to się dymi, no ale mi się to podoba, jak się dymek wydobywa. O, pach, poleciał dymek. <laughs> Skoro się dymi, to jeszcze z godzinka i będzie papu. Później to wygaśnie, rybki sobie ostygną, dojdą tam. Mam nadzieję, że w tym czasie będzie skończona kotłownia. Podyskutujemy sobie z panem inwestorem na temat tego, dlaczego SAS jako kocioł peletowy, dlaczego bufory, no i dlaczego my, bo mnie to zawsze interesuje. Tak daleko na północny wschód jeszcze nie byliśmy. I spróbuję się dowiedzieć tego wszystkiego. Przed moją kamerą. Pan Łukasz jest inwestorem tego budynku. Panie Łukaszu, no i teraz ja wcześniej do widzów powiedziałem, że zadam inwestorowi pytania odnośnie tego, na przykład, dlaczego SAS?
Dlaczego SAS? Z dwóch aspektów. Po pierwsze, dobry produkt podpisuje się swoim nazwiskiem, tak jak mamy bufory, tak samo będzie kocioł i automatyka kotła. Automatyka kotła, to co docelowo jest przewidziane w tym domu, myślę, że poradzi.
A co dokładnie miał pan na myśli, kupując ten kocioł, te bufory? O co dokładnie chodziło? Bo sama nazwa SAS ok, kocioł ja znam, niektórzy widzowie nie, buforów też nie znają zastosowań niektóre osoby, więc pytanie, dlaczego właśnie taki system?
Dlaczego bufory? Po pierwsze, żeby magazynować dużą ilość gorącej wody, to po pierwsze, a po drugie, docelowo ma być jeszcze wpięty kominek z płaszczem wodnym. Niby atrakcja, niby dodatkowe źródło ciepła, ale nie chcę tracić po prostu energii wytworzonej, chcę ją magazynować w buforach.
Rozumiem. Czyli ten system ma nie nam, tylko panu i pańskiej rodzinie pomóc poruszać się pomiędzy różnymi systemami grzewczymi, czyli jak będzie możliwość palenia drewnem i będzie to drewno, to można palić drewnem i ogrzewać dom, i żebym ja to zrozumiał, automatyka kotła ma zrobić to, co faktycznie robi.
Dokładnie, dokładnie. Tak, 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 dokładnie.
Natomiast w tym czasie kocioł ma drzemać.
Tak.
Takie było założenie.
Tak, takie było założenie. Kominek po prostu, kominek będzie dawał samo ciepło, a automatyka kotła będzie sterować jakby całym ogrzewaniem w domu.
Super, okej, rozumiem. A teraz chyba najtrudniejsze pytanie, które już chłopaki się śmieją z tyłu. A dlaczego Karluk-Hydro?
Powiem tak, dlaczego Karluk-Hydro?
Bo ja jeszcze tylko coś się wtrącę, bo tak, my mamy tu 7 godzin, nie? Przyjechaliśmy niemalże z drugiego końca Polski, kawał drogi, ja nie wierzę w cuda, że dookoła nie ma hydraulików, którzy mogliby to wykonać i mnie zawsze interesuje to, skąd się wziął pomysł na telefon do mnie, skąd się wziął pomysł na to, żebyśmy my przyjechali finalnie, złożyli tą kotłownię.
Panie Łukaszu, nie ukrywam, jestem fanem na YouTube i dlaczego nie zaprosić youtubera na północno-wschodnią Polskę, żeby zrobił nam kotłownię?
Ha. Staszek! Staszek jest największym youtuberem tej firmy. Ja się nie nazywam youtuber, ja się <laughs> nazywam Łukasz. Natomiast sytuacja jest o tyle trudna, że ja odpowiedzi dalej nie uzyskałem. Co takiego my zrobiliśmy?
Powiem panie Łukaszu tak, oglądałem różne kotłownie i na internecie jakby, bo wiele osób nagrywa swoją pracę, widziałem kotłownie zrobione tutaj przez fachowców. Powiem szczerze, pięknie wygląda, estetycznie i przede wszystkim działa.
Super. Więc my się bierzemy za pracę, a ja serdecznie dziękuję za ten krótki wywiad. Jak widać. O, trwa dymienie. <laughs> Mistrzostwo świata. Dla tych, co nie znają smaku, powiem tak. To jest jeden z przykładów, gdzie Unia Europejska zakazuje dymienia. Nie wiem, czy wiecie, ale dymić nie wolno. Kiełbasy kiedyś były wędzone, kiełbasy kiedyś były dymione. Dzisiaj bardzo często są malowane. Rzekomo niezdrowe, rzekomo związki chemiczne, rakowe, jakieś inne historie się tam wkradają w całe to myślenie na temat wędzenia. Ludzie od zarania dziejów wędzili i my wędzimy też. A za buforami no nie ktoś by inny jak Stanisław. Co ten Stanisław tu odczyni? Staszek łączy wężownicę. Powrotem z grupy. Mamy grupę pompową tu w tym miejscu. Idzie powrót, jak widać dołem, tam pst. I z tą dolną rureczką pan Stanisław się połączy.
Masz tą izolację?
Mogę ci podać. Nie ma problemu. Jedna ci wystarczy?
Tak, tutaj dam.
No.
Proszę. <laughs> Ty mi tu bezenek, kurwa, dzisiaj. Ty też jesteś, kurwa, dobry giguś, nie? Co?
Zawsze byłem.
No, kolorowy taki, kurwa, fajny.
Kafarek.
No, kafarek? A czemu kafarek? Ale powiem ci, że kurde, odnoszę wrażenie, że polar masz za mały, tak samo jak u Staszka. To wszystko.
Weź mnie nie denerwuj, ja na diecie jestem.
Ja widziałem tą dietę dzisiaj twoją, żeś ładował te ziemniaki. <laughs> Mówi, suróweczki mało, ale ziemniaków to pani dołoży. <laughs>
<laughs> Kartofle to warzywo przecież.
Tak. I zobacz, i cholery tuczą, nie?
No.
Powiem wam, tak Staszkowi się podobało tam za tym bojlerem, że on cały czas tam siedzi, nie?
Teraz ty tu wejdziesz.
A <laughs> ja nie wejdę, bo
Wejdziesz, kurwa, wepnę cię, kurwa.
ja tam się sklinuję.
O, i do rana wyjdziesz.
Nie będę wychodził. Ja to bym sobie bojler odstawił, zrobił to po ludzku, ale ty nie. Ty zawsze na opak. Najpierw bojler połączy, a później kuźwa naczynie wiesza. Jakby nie było na odwrót tego możliwości zrobienia. No ale to tak jest. W pewnym wieku tak jest, nie?
Spadaj.
<laughs> Spadaj. O, pięknie. I tu poleci zimna i ciepła woda, prawda?
Tak jest.
Dobrze. I tak rośnie ta instalacja. Z minuty na minutę. Coraz więcej wszystkiego. Już nawet na suficie rury się pojawiły. O. Wyszedł pan Stanisław tam z tej kurde kanciapy swojej, zrobił sobie tam taką norkę. Ale później wam pokażę, co pan Stanisław tam wykombinował. Zobaczcie, jakieś złote rury tam kładzie, nie? A jest pan Stanisław.
Aha, to ja nie mogę tak zrobić. Tego nie mogę, muszę.
Ciemno tutaj jest, no niby widno, ale ciemno, nie? Także ten film wyjdzie znowu taki mroczny. Jak dreszczowiec. Zobaczymy, jak to wyszło. O, zobaczcie, na 50 stopniach ładnie jedziemy. O, tutaj gdzieś jest zamknięcie. O, tak to wygląda. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to smakuje, to za chwilę. <laughs> Jak ja uwielbiam rybkę wędzoną.
Te 4 kilometry?
O, żeby nie było.
<laughs>
Choćby kilometr był.
Zobaczcie, jak skórka odchodzi.
Nie, no to w sensie nie mówię, że po cyku, nie, ale...
No ale bez podwórka wyjeżdżał, to kurwa.
Tutaj jest pan Stanisław, który będzie zaraz recenzję dawał. Nie ma lipy, nie ma lipy, muszę wam to zobaczyć. O Jezus, kurde.
Ale rybka lubi pływać.
<laughs>
Chociaż jest nieżywa.
A to tam coś jest, ale to nie będziemy tego pokazywać, to nie.
Nie, daj mi. A, dobra, no.
Dobra rybka. Dobra.
Ostatnie szlify. Kocioł na miejscu. Starczy tego przewodu internetowego, panie inwestor.
A, tego nie założyłem, dobrze. I tak będzie wymieniane tu.
To i tak będzie robione, także tu nie ma problemu. Zostaje nam komin do spięcia, zasilanie do kotła, powrót z kotła tam do tej pompy kotłowej, która tam w tyle jest. Napuszczenie wody i panowie, co jeszcze? No i przewody, tak? Przy wypłukanie instalacji. I to jest w sumie tyle. Dopuszczanie wody musimy zrobić do kotła. I to będzie to. Widziałeś, pan inwestor jak znalazł taką kostkę? Staszek se lampę postawił za siedzeniem.
Tak, żeby mnie ochoty nie raziło.
O, zobacz, tu musisz widzieć teraz wszystko. A nie tam, kurde, świeci ci plecy.
Czy ja mogę ten wynosić?
Nie. Nie. Nie możesz wynosić. Ani wynosić, ani donosić.
<laughs> Ja uprzejmie donoszę.
To nie tu. To nie tu. Idziemy ze Staszkiem przynieść ostatni element kotła, który się nazywa zasobnik. O, bo ten zasobnik niestety nie chce się Staszek sam zanieść, nie?
Nie. Nie.
Inwestor ma tu również pelet. Nie będziemy żadnego peletu pokazywać, bo i po co? A co to?
Ja puścię do środka.
Ty to tak schowałeś?
No.
A to ty za rączkę, ja za dupkę? Widzicie?
No to musi.
Zobaczcie, tak? No i tak powoli, z każdą jedną minutą okazuje się, że ruszyliśmy. Na razie w środku wszystko czarne. Kopci się nam tutaj. Tam się gdzieś pod tą płytą zaczyna lekko dopiero wybielać. Na razie go nie ruszam. Tak jak jest, niech sobie idzie. Mamy godzinę 15:20 dnia drugiego. Znajdziemy sobie tutaj teraz wstawienie czasu.
Chodzi.
15 mamy 20.
No co on powiedział ci? Nie chodziło o ten. Chodziło o to, żeby...
Staszek, ja poprosiłem szanownego Mateusza o mufę 28 i o mufę calową.
No. Nie mam.
Ale po cholerę ty żeś się tym zajął.
No bo on szedł do samochodu, a ja ten...
No bo się do samym idziemy.
A czy on ci przekazał robotę?
Tak.
A no to elegancko.
Bo przy okazji.
Nie, no dobra.
Poprosiłem nawet ten.
To nie miało tak być.
Tak nie miało być, kuźwa.
Aha.
To chodziło o co innego.
No też masz już.
No i teraz wychodzi na to, że kto nie wie, jak kształt. Jak ja mam go nauczyć inaczej tych kształtek? Co?
To powiedzmy od razu, tak od razu.
Jak pomocnik kuźwa daje tobie zlecenie i ty lecisz po kształtki. Co jest, Stachu, do cholery jasnej?
No bo akurat my na busie.
A, no że ty... No ale to on cię powinien wyprzedzić. Tam jest smarowidło, Artur mu powiedział, że ma se pachę nasmarować smarowidłem i chlata.
Pachwinki.
No to już będzie.
Pachwinki.
To sobie będziesz polatasz.
No.
No.
Widzisz, to ja mu robotę daję, on tobie przekazuje, ty.
To stary wygada się tak wkopać młodemu. Ej, Stachu.
Kurwa.
Kontrol musi być.
Już wyprostowałem.
Piękny ten. Gdzie kurwa ten kabel mrozi? Matką białą przepalali.
Coś wam pokażę, bo trzeba tu zajrzeć, jak to tutaj wygląda. Pan inwestor zapytał, czy ma pelet dobry. Ja tam mówię, ja się nie znam, bo skąd ja się mogę znać. Natomiast w środku, widzieliście wcześniej, on był cały czarny i tak dalej. To, co tutaj widzicie, o to ciemne, to nie jest ciemne, to jest cień. Po prostu. Jedzie jak wściekły, wygrzał się, zasuwa, widać wszystko czyste, nic tu się nie osadza, na niczym nie mogę pomalować. W moim odczuciu ok. Po raz kolejny trafiamy na miejsce, w którym niewiele trzeba grzebać w tym kotle. Po prostu włączony i zobaczcie, nasze filmiki, tak pan inwestor przed chwilą powiedział, przynoszą rezultat. Jest prosta sprawa. Zobaczcie, przymknięty, jak się tylko ciąg kominowy zrobi zbyt duży, ustawiony jest w tej chwili na 15 paskali, się otwiera ładnie, przymyka. Ładnie to pracuje, o, dynda się. Czy to jest precyzyjne urządzenie? Nie. Czy to pomaga? Tak. Staszek, na co czekamy teraz?
Na amnestię.
Aż się coś wydarzy, a nie.
Tak.
Nic nie cieknie, nic nie kapie, nie?
No i zepsute.
I zepsute, nie?
Dymu nie ma.
Dymu nie ma. To przyszedł pan inwestor, mówi lipa, dymu nie ma. Cała wieś stoi, patrzy, a tu się nie kopci niestety. Mówi, no nie działa.
Psuli.
Pan Artur sprawdza komentarze i te brzydkie lajkuje, a te wspaniałe wyrzuca. <laughs>
Bana daje.
Tak, kontrol musi być. W kociołku co się dzieje, pokażemy za chwilę, pogadamy sobie o tej instalacji. Pokażę wam rozkład temperatur i będziemy się stąd zabierać. Zaraz zrobimy papiery. Tu jest pan inwestor.
Dzień dobry.
Pan inwestor nas jeszcze nie wygania, więc skoro nas jeszcze nie wygania, to sobie posiedzimy przy kociołku.
Siema.
Taki, ale taboret dostałem, muszę wam powiedzieć. Siedzę na taboreciku fajnym takim. Dla krasnali. <laughs> Jest herbatka.
Jak jest herbatka, to wiadomo, że palimy w kotle. Wy to widzieliście, chłopaków już nie ma, chłopaki pojechali do hotelu. Padną pytania, co to za króćce. Rozmawialiśmy o tym z inwestorem. Być może kiedyś sobie zainstaluję kominek, więc zostawiliśmy króciec tu i króciec tu. Nawet jak kominkiem załaduję bufor pierwszy i bufor drugi, to kocioł będzie wiedział, że są bufory załadowane i sterownik pokojowy, który mamy tym razem po kablu, tak, po kablu, będzie zarządzał całym ciepłem w budynku. Jakoby z tym problemu nie ma. I teraz co myśmy zainstalowali? Dwa naczynia 50-35, dwa bufory po 500 litrów każdy. Zbiornik ten, który tu był, to i jest, tylko myśmy go przemieścili, to widzieliście na początku. Dwie grupy pompowe, jedna bezpośrednia firmy Thermojet, śmiało, śmiało. Druga z mieszaczem. Na razie to wszystko nie pracuje, nie funkcjonuje. Rury, stal węglowa, wszystko w otulinie kauczukowej. Oczywiście moduł bufora za kotłem, grupa ochrony powrotu. Tak, sterownik pokojowy widzieliście. Mamy pana inwestora, który sobie właśnie pelecik znosi do kotłowni. Kociołek funkcjonuje, ma się dobrze, pracuje, nic mu nie jest. O, ja myślałem, że wy już pojechaliście. Jest pan Artur, też nosi pelet. Nie wiem, co tu się dzieje <laughs> dzisiaj. Nudzi wam się, nie?
Nie, już uciekamy.
Mieliście jechać.
Ja tylko się pożegnam, to żeby nie było, że po angielsku wszedłem.
No nie, to nie u nas.
No. Żeby nie było, że...
Także mamy kotłownię ukończoną, fajnie wyglądającą, działającą.
Miło było poznać.
Zabieramy.
Pracę.
Dzięki.
Chłopaki się już pożegnali. Zabieramy się z tego miejsca, lecimy na hotel, do domu. A następne, co wam pokażemy, ostatnio ktoś dopytywał, czy nie instalujemy już pomp ciepła. Instalujemy pompy ciepła. Zobaczycie teraz kolejne wideo z pompą ciepła. Pozdrawiam.